To już osiemnasta edycja Święta Drzewa Klubu Gaja. Tak się składa, że przez te wszystkie lata współpracujemy z wieloma samorządami i współpracujemy wspaniale, chciałem dodać, z miastem Katowice.
Tym razem przy okazji Święta Drzewa znaleźliśmy się w drugim liceum ogólnokształcącym z oddziałami dwujęzycznymi imienia Marii Konopnickiej w Katowicach.
Nie mogliśmy w tym roku zrobić inauguracji ani poprowadzić naszych działań i warsztatów tak jak w latach poprzednich.
Wiadomo, koronawirus pokrzyżował nasze plany, ale możemy za to spotkać się wirtualnie.
Tegoroczne Święto Drzewa dedykujemy zwierzętom. Bardzo często jesteśmy od tych zwierząt zależni. Takimi zwierzętami są zapylacze, bez których nie dałoby się na przykład zbierać plonów.
A także ptaki. Opowiemy Wam zatem o krzewach i drzewach, które zasadzimy. Nauczymy Was budować budki dla ptaków. No właśnie, dotychczas dzięki zaangażowaniu ponad siedmiuset tysięcy osób z całego kraju posadziliśmy w ramach akcji ponad dziewięćset trzydzieści tysięcy drzew.
Zakładając ogrody w mieście, na balkonie czy na działce, pamiętajmy o zwierzętach, które mieszkają wokół nas. Posadźmy rośliny miododajne, owocowe, które zapewnią im pożywienie.
Te drzewa to na przykład jarzęby, jabłonie, grusze, śliwy, wiśnie,
Klony, lipy, leszczyny, głogi, które tu właśnie sadzimy w drugim liceum ogólnokształcącym w Katowicach, a z krzewów możemy posadzić na przykład porzeczki, czarne bzy, świdośliwy,
czy berberysy, dzikie róże, aronie.
które będą bazą pokarmową dla zwierząt, przyniosą im nektar, przyniosą im owoce i pożywienie na cały rok.
Skupmy się zatem teraz na ptakach. Budki lęgowe to substytut dziupli. Bezpieczne miejsce na wychowanie potomstwa. Zajmiemy się dwoma ich typami, A i B. A to dla mniejszych ptaków.
Takich jak na przykład sikorki, tutaj na zdjęciu mamy sikorę, wróbla albo mazurka. Jak każdy domek musi być podłoga, ściany, drzwi wejściowe. O.
No właśnie, mniejsze ptaszki potrzebują mniejszy otwór wejściowy.
dwadzieścia osiem trzydzieści milimetrów.
Tak żeby żaden inny intruz nie dostał się do środka. Składają się z trzech elementów o wlocie o tej samej średnicy. Musimy go idealnie spasować tak, żeby mieszkańcy mieli poczucie mieszkania w dziupli.
Tu jest dach
I jeszcze jedna listwa.
do zamontowania tego domku na drzewie.
Zatem do dzieła. Lepiej, żeby nieoheblowana strona deski znajdowała się wewnątrz naszego domku. Zaczniemy od ścian, potem podłoga, ściana frontowa z wejściem. Ta deseczka z jednej strony będzie umocowaniem ściany frontowej, a z drugiej podporą dachu budki. I deseczka mocująca.
Ona musi być dość solidnie przymontowana, bo później będziemy tą listwę montować, przykręcać do drzewa.
Dlatego skręcamy ją zarówno od zewnątrz, jak i od wewnątrz budki.
Jeszcze będziemy musieli przykręcić tutaj tą listwę.
Dzięki niej frontową ścianę domku będzie można zdemontować.
Przykręcamy daszek. Jak widzicie, on jest taki dosyć wysunięty właśnie, żeby tutaj ten wlot nam osłonił, żeby tam nam nie padało. Więc tutaj sobie o, elegancko zakładamy. No i teraz jeszcze musimy tutaj taki specjalny haczyk zamontować.
Ten haczyk trzyma ścianę frontową. Po otwarciu będzie można w kolejnych sezonach czyścić budkę lęgową dla nowych lokatorów.
Gotowa do powieszenia <laughs> na drzewie.
Zanim to jednak zrobimy, zbudujemy jeszcze budkę typu B. Skąd wziął się ten podział?
Zostały one opracowane przez profesora Sokołowskiego już sto lat temu na wzór y, dziupli dzięciołów. To jest dzięcioł duży, ale też kręgo, krętogłów, dzięciołek, dzięcioł zielono-siwy. Y, wykuwa dziuple o jednakowym wymiarze. Natomiast te większe to jest przez dzięcioła czarnego albo dzięcioła zielonego wykuwane, taką jak my teraz zrobimy. I profesor Sokołowski zbadał dziuple i na wzór tych dziupli opracował wymiary budek lęgowych dla różnych gatunków ptaków.
Ta, którą teraz zrobimy, będzie służyła szpakom, dzięciołkom, krętogłowom, wróblom czy kowalikom.
Kowalik ma taką też ciekawą umiejętność, że potrafi dostosować otwór wlotowy do skrzynki lęgowej do swoich wymiarów i może go zmniejszyć, zalepiając gliną. Tak, żeby on po prostu spokojnie mógł sobie wejść, natomiast żaden większy ptak się tam nie dostanie.
Konstrukcja budki jest podobna do poprzedniej. Różni się przede wszystkim rozmiarem. Warto zadbać, żeby nie było tam wielu szpar.
Nam by się mogło wydawać, że Wówczas nie będzie przeciągów i nie będą te przeciągi ptakom szkodzić, ale to jest taka nasza ludzka perspektywa, a y, tak naprawdę chodzi o to, żeby y, odgłosów y, piskląt wewnątrz budki nie słyszały dzięcioły, i które przy takiej y, szparze, szczelinie mogą zacząć rozkuwać budkę, żeby te, żeby po prostu zapolować na te pisklęta, które y, tam są. Decydująca chwila, czyli przymierzamy, czy nam będzie y, przód budki, drzwi, ptasie drzwi pasowały, więc pasują.
Nadszedł czas na wieszanie naszych budek lęgowych. Musimy spełnić kilka warunków, żeby ptasi petenci zainteresowali się naszym projektem.
W Polsce większość deszczów, które przychodzi, mamy, przychodzą od zachodu, więc jeśli byśmy skierowali na zachód taką budkę, to deszcz by po prostu bardzo zaciniał, no i ptaki, budka byłaby zalewana wodą, zalewana deszczem. To jest pierwsza sprawa. Natomiast drugą rzeczą jest to, że czasem jak ptaki wyprowadzają kilka lęgów i drugi lęg jest na przykład w czerwcu, już słońce dosyć mocno operuje i jeśli mamy na przykład skierowany na, taką budkę na, pół, na południe, to bardzo mocno operuje już słońce i budka się nagrzewa. A dla ptaków większym problemem jest to, że jest przegrzanie lęgów, niż to, że jest on, że jest tam za zimno.
Na co zwrócić uwagę?
Żeby <clears throat> przed budką nie było żadnych gałęzi, tak żeby ptaki miały tutaj w miarę łatwy dolot.
Kolejny dylemat to na jakiej wysokości budka powinna zawisnąć. Różne gatunki ptaków mają różne preferencje. Jako że nie możemy mieć pewności, kto zostanie jej mieszkańcem, zastosujemy uniwersalne rozwiązanie. Zawiesimy je na wysokości między drugim a czwartym metrem. Jak umocować naszą budkę?
Najlepiej użyć gwoździ ocynkowanych, no bo one nie będą ani rdzewiały, ani też nie są to gwoździe tam miedziane, na przykład, które by wchodziły w reakcję z sokami drzewa. Jeden gwóźdź jak przybijamy, wbić tak do końca, natomiast drugi zostawić mniej więcej z dwa centymetry niewbity. Jak, <laughs> dlaczego tak jest? Drzewo rosnąc na grubość będzie dociągało ten gwóźdź i taka budka wówczas będzie stabilniejsza, będzie przez dłuższy czas wisiała.
No szkoda, że czasy są takie, jakie są, że dzieci nie mogły brać udziału w, bezpośrednio w przygotowaniach tego, tego miejsca. Natomiast liczę na to, że wrócą niedługo i wtedy wejdziemy tutaj do tego, do tego ogródka, takiego, tej namiastki, takiej, takiej bioróżnorodności ptasio-roślinnej i po prostu im wszystko wytłumaczę, pokażę, oni to poznają, oni to dotkną i będą obserwować. Sale biologiczne, okna są dokładnie po przeciwnej stronie tego ogródka, a więc możliwości obserwacji niemalże codziennie.